Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i zanim odpalimy paczkę z ikoną na koncie Road to Glory, to postanowiłem odpalić paczkę z ikoną na moim głównym koncie i dodatkowo wielki pack opening, więc pamiętajcie o zosta- więc pamiętajcie o zostawieniu łapeczki do góry, napisaniu komentarzu, co wy trafiliście z paczki z ikoną i zasubskrybowaniu tego kanału, a teraz lecimy z wielkim pack openingiem. Żeby było więcej paczek dla was, widzowie. I zrobimy sobie z duplikatów y, od razu ten. Y, patrz. O! Czekajcie, ja mam Modricza niewymiennego. Mam Modricza niewymiennego, muszę go odzyskać. Dobra, paczka rzadki piłkarz Elektrum. Jedziemy. Polska! Napastnik! O, król Polski! Jakie tutaj szczęście! Jakie szczęście! O, shit, maleńka. Ale ty dobrze wyglądasz, łobełt. O! Ale on dobrze wygląda. I patrzcie, teraz Mbappe jeszcze. Dwóch najlepszych napastników w historii Polski. Patrzcie, patrzcie na przykład na, na tą paczkę, nie? Ja rączki daję za głowę i czekam. Ajajaj, mógłbym poczekać długo. A i tak by nic nie, wylecia-, nie wyleciało. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, let's go! O, Hiszpania! Jak dawno cię nie miałem, ty wariacie, mój kochany. Kiedy gra Hiszpania? Muszę sprawdzić. Na Mistrzostwach Świata, bo ja już tam flagę mam przygotowaną. Ja mam, ja mam flagę przygotowaną. O, a tutaj kulaksa trafiliśmy, widzowie. Mały kulaks. E, dobra, duża złota paczka piłkarzy premium. Zawiera dwudziestu czterech złotych piłkarzy, w tym siedmiu rzadkich. To jest dobra paczka. To jest dobra paczka i ona naprawdę może, może coś fajnego przynieść. Ale leci. Ale leci. Naprawdę, jest dobrze, widzowie. Jest tutaj. O, i nawet nie jest duplikatem. Patrzcie, Mbappe. Ja czuję tego Mbappe, nie? La, la kaka. Dia. Ja czuję tego Mbappe, naprawdę. Paczka trzech piłkarzy Mistrzostw Świata osiemdziesiąt plus. O Jezu, już myślałem, że coś trafiliśmy tu mocnego, nie? Ale te, a, działa, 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 działa. Ale walkout, ale walkout i to jest... No kurde, oczywiście, że tak. Pięknie. Ty, jakby tak tylko zamienili napastnika, zamiast tego bramkarza dali. No pewnie, że tak. Super, naprawdę. Duplikat, co ty nie powiesz, wariacie? Naprawdę to jest duplikat? Paczka rzadkie A. No dobra, widzowie, lecimy.
Ja pierdolę! Dobra, odkucie. Srebrny, zajebiście. Dobra, niech te ważne mecze chociaż oddadzą. To będzie mi lżej. O, inform. Late lat. Dobra, jedziemy. Duża złota paczka premium. Paczka za piętnaście tysięcy. Adama Traore, to jest zajebista karta ogólnie, to Adama Traore, nie? Mbappe. Mbappe. Dobra, mała złota paczka piłkarzy, let's go. A, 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 a. No. Tak, paczka piłkarza Electrum Prime, patrzcie to, bam. Kudemu. Kudemua. Chciałem! Rewanż był, rewanż był, kurwa jest! Wygrałem, remis mamy. Mario, czy to prawda, że byłeś z Jackiem w Legii? Myślę, że warto byłoby na przykład y, El Polaco zapytać. Albo y, Miłosza. To jest, to jest bardziej pytanie na czasie. Czy byli z Jackiem w Legii? Będzie? Let's go. Żeby nikt nie był zdziwiony, zaczynamy od tych dwóch paczek, które tutaj czekają na nas. Oh yeah. A Hiszpania, S P. O, Luis Alberto, osiemdziesiąt cztery, wow. osiem trzy. Powodzenia, dziękuję, dziękuję, przyda się. Złota paczka piłkarzy Prime, w takiej paczce trafiłem Mbappé, ale nie w takiej dokładnie. Troszkę lepszej, troszkę innej. Paczce, która była troszeczkę y, bardziej przyjaźnie nastawiona. Werner. Okej, dobra widzowie. Rozpoczynamy balangę. Paczka z podstawową wersją ikony. Paczka, która może naprawdę dużo zmienić, ale też może niczego nie zmienić. Bo cena tej paczki nie była zbyt duża. Wysłane do klubu. Szukamy po narodowościach i widzowie, otwieram y, posiedzenie i słucham Państwa, od jakiej narodowości zaczynamy. Topowe na końcu, to Wam od razu mogę powiedzieć. Topowe na końcu.
Słucham Państwa. Ukraina. Nie ma Ukrainy. Serbia, Rosja. To może Szwe- Szwecja. Nie ma Szwecji. Topowe na końcu, na pewno. Irlandia mówi Ptysiu. A, B, C, D, F, G, H, I. Irlandii nie ma. A i, i tą drugą od razu sprawdzimy. O, nie ma. Kongo sprawdź. Benio! Dzisiaj jest szansa na coś wybitnego, ty. Essien Ganę sp- sprawdź. No dobrze, sprawdźmy Ganę. Nie ma Gany. W K S. Dobra, czekajcie, to zróbmy już od razu wszystko to, co tutaj jest w tej ostatniej kategorii. Ukraina i Walia. Dobra, nice, nie ma. Finlandia. A, B, C, D, E, F. Dobra, jedziemy dalej. Nice. Węgry były. Węgry były. Dobra, A. Na A niczego nie ma. To idziemy teraz tak, B. Bułgaria. Nie ma Bułgarii. Nice. Chorwacja. Pindur. Czechy. Nice. Okej, tutaj już C nie ma. Dobra, lecimy z S-ką. Szwecja była, Szkocja. Nice. Serbia. Nie ma, nice. Dania. Zaraz zobaczymy sobie Danię. Serbia, ok. Tutaj też już wszystko jest sprawdzone. To teraz to. P R. Rosja była. Rumunia. Nice. Jest w ogóle Hadzi, czy nie w grze? Jest Hadzi, czy nie ma? Jest, okej, jest. Jest, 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 okej. Dobra, to jedziemy teraz tak. D. D jak dupa. Nie ma Danii, więc jest nice. Eee, Ghana była. Finlandia była. Okej. M O. Meksyk. Nice. Nie ma Laudrupa, ta. Nigeria. Nie ma Okoczy. A Okocha i tak jest hero, no tak. Meksyk, dobra. I co? Zostało nam H L. Irlandii były. Japonii nie ma. Kamerun. Nie ma Kamerunu. No ale jest Monte.
Okej, no i widzowie, w takiej sytuacji dojeżdżamy do najlepszych dziewięciu narodowości. Od czego zaczynamy? Kamerun, W K S, Niemcy. Od czego zaczynamy? Anglia, Włochy i Nesta. Anglia, Włochy. Argentyna, England. Dobra, no to od Anglii zaczynamy. Let's go. Anglia. Mamy Anglię.